Witam, z tej strony Daniel z Alistan Agro. Dzisiaj testujemy ziarna pietruszki dla naszego klienta z Włoch, także po kolei pokażę cały etap tego czyszczenia, efekty końcowe. Filmik nie będzie przerywany ani montowany, także w całości będziemy nagrywać, żeby zobaczyć. Tutaj jest około pięć kilo tej pietruszki. Ustawienia obecnie na maszynie to jest dwanaście herców na obrotach silnika. Otwarcie tutaj sypu to jest w granicach między jeden osiem, ale tutaj zbliżenie na te poszczególne ustawienia. Tutaj mam przegrodę pierwszą przemkniętą, tam będzie spadać tylko takie najcięższe ziarno i później kolejne cztery wysypy plus U L F, który łapie nam tutaj wolne frakcje. Także zaczynamy, pokażę po kolei co i jak. Tu w wiaderku mamy materiał dostarczony nam przez klienta, przesłany. A tutaj wezmę sobie tak na próbkę jeszcze, żeby później na tej tablicy wszystkie nasze wysypy posypywać i pokazać co i jak. Więc proszę bardzo, tu mamy oryginał wysypany. Mamy tutaj dużo takich drobnych jakichś wąsików, pałek, więc tego próbujemy się pozbyć jak najwięcej. No dobra, tu mamy resztę materiału, żeby nie było, wszystkie sypy i te kastry, do których ich wiaderka odbieramy, są puste, żeby nie było jakiejś ustawki <laughs> tak zwanej. I proszę bardzo, zaczynamy pracę, uruchamiam maszynę, zasypuję, otwieram zasyp, no i czekamy. Tak myślę, że koło sześciu minut będzie to się sypać, bo to jest drobny materiał. No i przede wszystkim ten materiał jest bardzo lekki, także też się przykleja do ścianek tutaj akurat maszyny, więc co jakiś czas trzeba uderzyć, żeby to się odblokowało. Uruchamiam maszynę, rozpędza się do zadanej prędkości dwunastu herców. Tu mam akurat teraz ustawione na zero, żeby nam już od razu materiał nie przelatywał, tylko otwieramy powoli. Zasypuję resztę tego materiału, z którego brałem próbkę. Jeszcze zrobię zbliżenie akurat tego zasypu, jak tam teraz to wszystko wygląda po zasypaniu. Więcej, więcej teraz widać tych, tego zanieczyszczenia, którego się chcemy pozbyć. Mm, no dobra, więc zaczynamy pracę.
Tak jak mówiłem, mniej więcej jeden przecinek osiem do dwóch na tym wskaźniku. Wiadomo, to, to nie jest jakaś skala konkretna. Zawsze sobie można zwiększyć, zmniejszyć już pod względem tego, także tu mamy mniej więcej ustawienie. Tak jak mówiłem, tu przegroda jest zamknięta. Te dwie są, te trzy ustawione są mniej więcej w ten sposób, żeby więcej materiału dobrego spadało na do, do tych kolejnych wysypów bliżej silnika. No i tutaj tak już wstępnie widać, co nam leci do pierwszego. No, tu już można zauważyć, że podniosę będzie tego, bo tu jednak zasłania nam ten karton. Widać, że tu już jest takie słabsze ziarno, więcej tych pałek. No tutaj U L F dopiero pokażemy na samym końcu, ale wolne frakcje latają, bo widać nawet po ściankach już te naloty. No wiadomo, z tymi wysypami no trzeba je przy takich bardzo y, lekkich frakcjach i tym bardziej, że to jest jednak elektrostatycznie, one się troszkę trzymają tego metalu. Trzeba tam uderzyć, o, żeby, żeby to opadło. No tutaj przy pięciu kilo, kilo to nie ma tego y, dużo. No i tu już widzimy efekty też już wstępne. Proszę, ile tych pałek, tego wszystkiego i takiego bardzo drobnego ziarna nam odlatuje. Tu już jest coraz większy miał. A tak jak mówiłem, tu jest pierwszy taki przytkany i do niego lecą te największe ziarna. No właśnie nam się troszkę już zawiesiło ziarno, trzeba to uderzyć, bo no tutaj możemy zastosować w tym miejscu mieszadło. One nam pomoże przy takich wolnych, y, drobnych, y, lekkich frakcjach, bo ona będzie mieszać i będzie nam cały czas robiło ruch, więc te ziarno się nie będzie blokować. Akurat nie mam tego założonego, może przy innych y, testach będzie potrzebne jeszcze, to założę. No tutaj testujemy pietruszkę, ale tutaj proszę na palecie przyjechało nam tutaj pięć worków, każdy inna frakcja ziarna, to następne w kolei do testowania, z tego na pewno też wszystko zrobię filmiki. No więc teraz czekamy powoli, aż to wszystko zleci, a później, tak jak mówiłem, na ten karton, który jest z boku, wyłożę z poszczególnych akurat zsypów materiał. No i znowu nam się troszkę przyblokowało, więc zwiększę ten otwór. O.
Materiał sobie spokojnie zlatuje. Wiadomo, na sam koniec trzeba tam uderzyć, żeby ten materiał z, z tych bocznych ścianek się jeszcze e, dostał akurat do, do tego zasypu. Wtedy właśnie przy tej końcowym elemencie najczęściej takich e, elementów pałek, czy coś, co jest zablokowane, spada do tego, gdzie powinno być dobre ziarno, ale zawsze to można sobie zrobić, przyblokować i ostatni etap odblokować i nawet do jakiegoś yy, worka, wiaderka. Także tutaj, także obejdę sobie naokoło, popatrzę jak tutaj z tego, tam wiadomo, z tyłu co pokazywałem, muszę trochę uderzyć, bo jednak to są już takie pyły, one nie spadają swobodnie, więc trzeba to troszkę pomagać temu. O, już zostało niewiele, dlatego wezmę, jeszcze pokażę ten końcowy etap, jak to, jak to się wszystko, proszę, o, widać tutaj jak to schodzi. Mówię, tutaj jakby było mieszadło, ono by lepiej yy, rozkładało te ziarno do czyszczenia. Najwidoczniej są jeszcze jakieś duże kulki, bo nie przychodzą nam i robią nam takie lejki, więc yy, to automatycznie będzie widać to. No i tak jak mówię, tutaj zawsze w rogach, o, zbiera się te ziarno, więc trzeba na samym końcu to trochę uderzyć. O, jeszcze chwileczkę. Albo ewentualnie możemy to troszkę ręką wspomóc, żeby nam się to nie przedłużało. Tak jak mówiłem, o, tutaj jest jakieś większe ziarko, tam też coś się tego, no i dla pewności uderzymy z dwa razy w ten, coś tu się jeszcze zostało, później będę musiał przed następnymi dobrze to wyczyścić próbami. No i tak jak mówiłem, na samym końcu zawsze poleci coś jeszcze większego, które tam akurat było na boku, więc na to nie patrzę. Wezmę tam z głębsza zaraz próbkę, żeby pokazać co i jak. No dobra, wszędzie już mamy materiał, nawet tutaj w U L F-ie, gdzie widać właśnie taki nalot, nawet brązowy, więc stawiam telefon dalej na stojak, wyłączam maszynę i zaraz po kolei będę pokazywał, co nam sypnęło na poszczególnych wysypach.
Zaczynamy od tutaj wiaderka. Tu jest wysyp. Jako pierwszy tego materiału nie będziemy mieli dużo, bo tak jak mówiłem, ja go prawie całkowicie zablokowałem. Tutaj powinno spaść takie największe ziarko, najcięższe. I tak samo w przypadku czyszczenia innych rzeczy. Tam musi spaść nam ciężki materiał, czyli na przykład kamień, jakaś grudka piasku, czy cokolwiek, to powinno być tak ustawione, żeby właśnie przy takiej prędkości silnika tutaj spadało jak najmniej materiału i to najcięższego. Dobra. Tutaj, tak jak mówiłem, to jest drugi wysyp. Weźmiemy to ręką trochę z głębsza, bo tam mówiłem, że to ostatnie to już takie uderzone, więc to szybko poleciało i nie zdążyło przeczyścić. No i teraz dajemy tutaj jako drugi wysyp. Widać. No teraz tak. Kolejny trzeci. To już biorę bez żadnego mieszania. Pierwsze lepsze z góry. Tu już jest materiał naprawdę taki troszkę kiepskiej jakości. Już więcej w nim brudu. No i teraz przechodzimy do tyłu. Ostatnie dwa wysypy. Tu mamy czwarty, a dla pewności jeszcze można uderzyć, żeby nam się to zsypało dobrze. No i bierzemy teraz garść z tego. Tu mamy czwarty. No to już widać, co tu jest. No i piąty, gdzie tu już naprawdę jest taki miałek, a najwięcej miału będzie w U L F-ie, którego zaraz zdemontuję. O, tu mamy następnie. No i teraz tak, żeby nie było. Teraz ściągnę worek z U L F-u i wysypiemy też na tą naszą podstawkę. O. U L F. Jeżeli ktoś się zastanawia nad zakupem tej maszyny, to jest podstawa do tej maszyny, także to jest jako opcja dodatkowa, ale od razu zaznaczyć, że tylko z U L F-em. No dobra, teraz tak, będzie mi trochę ciężko jedną ręką wysypać z worka, więc zrobimy w ten sposób, że ja sobie o, tu nakieruję.
Dobra, wysypię wszystko. I tak za chwilę będę musiał czyścić maszynę. I, i teraz przybliżenie tego, co tu nam się wysypało. Proszę bardzo. To już jest taki miał. Więc tak, tu mamy oryginał, to cośmy wsypali. Tak jak widać, są różne pałki i tego. Tu mamy ten, tutaj nie widać prawie nic z tych tego. Tu jeszcze się pojawi jakiś taki kłosek, nie kłosek, ale to bardzo cienki. No tu już mamy słabszy materiał. No i dużo już tego niepotrzebnego materiału, czyli tych właśnie, nie wiem, jak pietruszka się w ogóle tego, co to jest za, czy to jest rośnie między pietruszką, czy to w pietruszce jakieś takie pałki. Tu mamy już tego, tu ziarna prawie, że nie ma, tu już jest sama, sam po prostu brud. W tym czwartym, piątym, no i U L F, to to już naprawdę takie lekkie frakcje, że no ale bez tej frakcji, jeżeli pracujecie Państwo na jakiejś zamkniętej e, hali, no to będzie Wam to latać wszystko po hali. A tak ładnie zbiera się to do worka i tyle. Także myślę, że co niektórzy, jeżeli się zastanawiali nad kupnem tej maszyny, widzi, widzą, że maszyna daje radę. Więc e, dziękuję wszystkim za uwagę. No i następne filmiki już wkrótce.